Dzień dobry moi kochani. Pokażę Wam dalszy etap pracy z igłami sosny. Sól sosnową i cukier sosnowy wysuszyłam. Dodałam również utartą cytrynę, skórkę z cytryny. I postanowiłam z tego zrobić pudry. Cukier puder sosnowy, a także zmieliłam tak samo z dodatkiem cytryny sól sosnową. Wyszło wspaniale. Przesypałam sobie to wszystko do słoików i będę używała w mojej kuchni. A najważniejsze, co chciałam Wam przekazać, sól w pudrze sosnowa, no to moje odkrycie, słuchajcie. Ona doskonale nadaje się do kąpieli. Właśnie taka w formie pudru, bo nie zatyka odpływu w wannie. Sprawdźcie to. Moi kochani, zamówiłam sobie guz brzozowy, czaga czar, błyskoporek podkorowy i zrobiłam sobie maść. A w jaki sposób? Przecież już wiecie. Trzeba tą czagę macerować w oliwie lub oleju parę godzin, potem przecedzić. Dodajemy tylko wosk i zagęszczamy. Wyszła mi maść. Ja będę stosowała, bo dostałam alergię na dłoniach. Trzeba też organizm oczyścić. Będę stosowała dietę 8 na 16. Stwierdziłam, że przecież nie będę Wam pokazywała, bo wszystko wiecie. Robi się w ten sam sposób, jak robiłam krem z anginki albo inaczej maść, takie mazidło, jak robi się mazidło z nagietka. Tak samo właśnie z tej czagi. Pamiętajcie, że czaga jest pod ochroną, ale można zamówić ją w aptece zielarskim lub kupić przez internet.
Będę teraz stosowała tą maść i pochwalę się w następnych odcinkach, czy to mi pomogło. Maść taką można zakupić w zielarskim lub aptece. Bardzo ją polecają przy bólach kręgosłupa, a także rwie kulszowej, przy zapaleniach mięśni, ale także właśnie na egzemę i alergię. A więc sprawdzę. Z czagi również robię odwary i rozcieńczam z wodą i piję 3-4 razy dziennie. Tak, żeby wzmocnić organizm, oczyścić. Wiele można się dowiedzieć w zielarskim sklepie, no i oczywiście w internecie. Maść już zaczęłam używać. Jestem bardzo zadowolona z moich produktów. Zainteresowanych tym tematem zapraszam do poprzedniego odcinka. Na dworze odwilż, a ja idę jak rok temu do Krysi na urodzinową kawę. Już jestem u Krysi. Krysia szykuje kawkę, ona tam komentuje. Słuchajcie, moi kochani, Krysia świadkiem, ja w rękawiczkach.
Hello. No. Moja biedna.
Muszę zrobić przerwę. Muszę zrobić przerwę, skupić się na sobie, na swoich dłoniach, na swoim spokoju, bo dostałam bardzo silnej alergii.
Tak.
I zrobię sobie przerwę. Czasami może jakiegoś shorta nagram. A tak proszę, żebyście się nie denerwowali. Możecie do mnie pisać. Będę odpowiadać na każdy komentarz lub na maila, ale pozwólcie, że zrobię sobie takie wakacje. A to już jest zależne od tego, no, jak się sprawy potoczą. Na razie
Pozdrawiam wszystkich fanów mojej Basiulki.
<laughs> Krysieńka jest. No.
No.
Także dziękuję serdecznie. Oglądajcie filmy, róbcie łapki w górę i trzymajcie za mnie kciuki. A ja również życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!
Tutaj było dosyć zwierzyny, pewno dziki szukały pożywienia. W samym sercu starego boru rosła sosna, wysoka i smukła, pamiętająca czasy, gdy po leśnych ścieżkach chodzili dawni Słowianie. Jej igły szeptały wiatrem, a żywica pachniała słońcem nawet wtedy, gdy ziemię skuwał mróz. Obok niej stał dąb, potężny i mądry, brzoza o jasnej korze oraz świerk, który zimą nosił na ramionach ciężkie czapy śniegu. Gdy nadchodziła zima, las nie zasypiał, stawał się spiżarnią i schronieniem. Słowianie wiedzieli, że nawet w najchłodniejszych miesiącach natura ma swoje dary, trzeba tylko umieć je dostrzec. Sosna pierwsza dzieliła się tym, co miała. Z jej żywicy robiono maści na rany i odmrożenia, a z igieł parzono napary bogate w siłę, która chroniła przed chorobami. Jej drewno paliło się jasno i długo, ogrzewając chaty i serca w mroźne noce. Świerk dodawał swoich gałęzi. Z nich robiono posłania i okrycia, a dym ze spalonych igieł oczyszczał powietrze i odpędzał złe moce. Brzoza, choć naga zimą, ofiarowywała korę. Z niej powstawały pochodnie, naczynia i osłony przed wilgocią. Jej drewno było lekkie, a popiół z brzozy służył do wyrobu mydła. Dąb miał natomiast żołędzie zebrane jesienią, zimą mielono je na mąkę lub prażono, by dodać sił w trudnym czasie. Las uczył cierpliwości i szacunku. Słowianie brali tylko tyle, ile potrzebowali, dziękując drzewom prostymi słowami lub cichym gestem. Wiedzieli, że sosna i jej leśni bracia przetrwają zimę razem z nimi, jeśli będą o nie dbać. Sosna stała niewzruszona, strażniczka dawnych opowieści, przypominając, że natura zawsze daje, jeśli człowiek umie słuchać.